Martyna Wojciechowska o sprawie Kamilka z Częstochowy. Kamilku, przepraszam cię, jej słowa łamią serce. Śmierć ośmioletniego Kamilka z Częstochowy wstrząsnęła całym krajem. Polskie gwiazdy są zdruzgotane śmiercią ośmioletniego chłopca, który został brutalnie skatowany przez swojego ojczyma. Na temat wypowiedziała się również Martyna Wojciechowska. Z jej ust padły wzruszające słowa. Lekarze przez kilka tygodni walczyli o życie ośmiolatka. Niestety, 8 maja chłopiec zmarł. Znane Polki apelują o to, by nie było znieczulicy w narodzie, która doprowadza do wielu tragedii, których można było uniknąć. Głos w sprawie zabrały już m.in. Joanna Racewicz, Małgorzata Kożuchowska czy Anna Lewandowska. Teraz poruszający post opublikowała Martyna Wojciechowska. Jej słowa wyciskają łzy. Zobaczcie, co napisała. Martyna Wojciechowska o śmierci Kamilka. Kamilku, przepraszam cię. Martyna Wojciechowska w poście w swoich mediach społecznościowych nie szczędziła gorzkich słów. Mówi wprost o tym, że zawiedliśmy jako państwo i jako system. Mówi również o tym, że społeczeństwo milczało i odwracało. W sobotę o 13:00 na cmentarzu Kule w Częstochowie odbędzie się ostatnie pożegnanie Kamilka z Częstochowy.